Zakaz, tak?
Dzień dobry. Słucham?
Zakaz fotografowania.
Zakaz gdzie?
Tu. Nie wolno zakładów fotografować, nie? I nagrywać.
Pani mówi, że nie mogę.
Żeby firmę, to niekoniecznie powiedziałam panu, nie?
Ale rozumie pani, że przejeżdżają tu samochody, mają rejestratory jazdy i...
Może pan jest jakiś tam z radarem, nie dlatego się niepokoi.
Z radarem? Dzień dobry.
Wiedzieć, co pan nagrywa, bo się ludzie niektórzy niepokoją.
Dzień dobry.
Wiedzieć, co pan nagrywa, bo się ludzie niektórzy niepokoją.
A dlaczego się niepokoją?
Po prostu interesujemy się.
Może pan jest jakiś tam z radarem, nie dlatego się niepokoi.
Z radarem? A, nie.
Wie pan, ludzie...
To może pan powiedzieć ludziom, że nie stoję i nie mierzę prędkości samochodu tutaj. Nie. To nieprawda.
A może pan nam powiedzieć, czy jakaś tajemnica?
Nie. Proszę
Stoi pan na publicznym chodniku, może pan sobie nagrywać oczywiście.
pana, prowadzę obserwacje obiektów inwariantnych, względnie inwariantnych, tuż po aphelium.
Pan jaśniej?
Mógłby pan mi wytłumaczyć, bo nie bardzo rozumiem.
Wie pan, ja mógłbym panu tłumaczyć, ale ogólnie za tłumaczenie takich rzeczy to na uniwersytetach się płaci, w związku z czym po prostu obserwuję pewne zjawiska związane z pogodą, z chmurami, ale także z obiektami takimi jak państwa zakłady, roślinność w pewnym momencie, w którym jesteśmy.
Okej.
Czemu miałby ktoś się niepokoić człowiekiem, który stoi z kamerą, biały dzień, nie ucieka, nie kryje, nie robi żadnych dziwnych rzeczy?
Okay. Ale no tak jak panu mówiłem, ludzie mogą myśleć, że ma pan radar.
No ale jak nawet mam radar, nie? Jeżeli bym był, powiedzmy, policjantem i mierzyłbym prędkość, to co w tym dziwnego, skoro to jest legalne?
No niby tak, ale jakieś zaniepokojenie po prostu.
No więc właśnie. Okej, znaczy ja zaczynam być zaniepokojony tym, że ludzie się niepokoją legalnymi czynnościami.
Nie wie pan, ja jestem.
Bardzo mi miło.
Wyjeżdżałem sobie z firmy i chciałem po prostu zapytać pewną rzecz.
Bardzo miło pan do mnie podszedł.
Jest pan na publicznym chodniku, jak najbardziej może pan sobie nagrywać.
Świetnie, że pan to rozumie. Bardzo miła rozmowa. Elegancko.
Okej, ale akurat mnie pan i koleżanki nie musi.
Proszę pana, jeżeli dojdzie do publikacji tego, to gwarantuję panu, że ani pana głos, ani pana wizerunek w żaden sposób nie będzie rozpoznawalny.
Okej.
Moje działania są tylko i wyłącznie zgodne z prawem. Robię to nie pierwszy raz, w związku z czym tak to wygląda.
Okej, dobrze. Do widzenia.
Dziękuję, miłego dnia życzę. Do widzenia. Dzień dobry panu. Super, dzięki. Uprzejmie. Dzień dobry panu. Super, dzięki. Proszę uprzejmie.
Przepraszam. Zakaz, tak?
Dzień dobry. Słucham?
To jest zakaz fotografowania.
Zakaz gdzie?
Tu nie wolno zakładów fotografować, nie? I nagrywać.
Mówi pan?
Tak mówię.
Jest pan tego pewny?
Tak mówię.
Wie pan co? Wychodzi pan do kogoś, opowiada takie bzdury. Sprawdził pan to gdzieś? Ja nie jestem u państwa na zakładzie.
Ale pan nie może fotografować. Rozumie pan?
Niech pan coś z tym zrobi.
No i to zrobię.
Dzień dobry.
Witam panią.
Ja pana również. Mogę zapytać, bo budynki naszą firmę pan podobno też sobie obserwuje.
Między innymi wszystko, co w okolicy widzę, obserwuję i nagrywam.
A w jakim celu można wiedzieć?
Proszę pani, w różnych celach, a głównie jest to moja pasja. Lubię rzeczy nagrywać. Mam sprzęt, nagrywam. Stoję sobie.
Nie no, w porządku, ale ja tak nie bardzo wiem, czy pan, wie pan, nie bardzo pan może, to jest teren prywatny firmy, wie pan, to tak jakby pan podglądał kogoś prywatnie w domu, to też pan nie może, nie?
Co to znaczy? Czyli pani twierdzi, że w Polsce ja nie mogę zrobić konkurencji...
Dobrze.
A nie, zaczeka pani. Czy ja nie mogę zrobić konkurencji dla firmy Google, która tu przyjechała sobie i zrobiła zdjęcia dokładnie państwa zakładu, nie pytając się o to? Nie mogę zrobić konkurencji dla tej firmy.
I wie pan, o Jezu, konkurencji, to nie o to chodzi, ale pytam się po prostu, bo wie pan, ja mam też swój wydział, żeby firmę, to niekoniecznie powiedziałam panu, nie?
Ale pani mówi, że nie mogę. Ale rozumie pani, że przyjeżdżają tu samochody, mają rejestratory jazdy i nagrywają państwa firmę?
No, jak mają rejestrator, wie pan, ale ja każdego samochodu też nie widzę tych rejestratorów i nie zatrzymam każdego, nie?
No rozumiem, ale wie pani, że są firmy, które państwa zakład umieszczają w internecie?
Wiem, wie pan, to wszędzie tak jest, nie?
Ale wie pani, dlaczego oni to robią?
Tylko
Bo oni mogą to robić.
A ma pan też takie pozwolenie jakieś, że może pan to robić?
Oczywiście, proszę pani, mam pozwolenie.
A czy mógłby pan mi pokazać?
Tak, pozwolenie nazywa się Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. Wolność prasy, słowa.
No,
Gdzie ja stoję? Niech pani mi powie, gdzie ja stoję.
ja wiem, stoi pan w takim miejscu, pan na zewnętrznej, ja, proszę pana, dlatego ja bardzo się tylko grzecznie pana pytam, tak?
Niech pani zauważy, że ja pani bardzo grzecznie odpowiadam.
<laughs> Widzę, proszę pana.
No więc wszystko w porządku.
No dobrze.
Przyszedł pani kolega, mówi, że nie wolno, jest zakaz. Niech państwo, nie, jeżeli tego nie sprawdzacie, to bzdur niech nie opowiada.
Nie, nie, no tak.
Ktoś wychodzi, niech lepiej sprawdzi. Proszę pani, można to robić.
No. Ja dlatego, wie pan, grzecznie, bo wie pan, my mamy też, no, każdy zakład chce być troszeczkę chroniony jakąś tam prywatność, nie?
Ja rozumiem, ale państwo jesteście chronieni, a jeżeli byście chcieli być bardziej chronieni, byście wybudowali mur. No na tym to polega.
Dobra, no na tym to polega, powiedzmy. Te rejony są...
Proszę się nie obawiać, pani, jeżeli gdziekolwiek to będzie publikowane, to pani wizerunek i pani głos zostanie zmieniony, także nie będzie pani rozpoznawalna w żadnym wypadku. Jeżeli o to pani się martwi, bo reszta to jest... Resztę po prostu mogę robić.
Ja też mam swoją pracę i wie.
Jasne, ja to szanuję, pani wyszła, była bardzo uprzejma, wszystko w porządku.
Dziękuję.
Dziękuję, miłego dnia życzę.
Nawzajem.